Witajcie, z tej strony Patryk z kanału Myśli i Gry. Nagrywam materiał zainspirowany artykułem na platformie GryOnline, gdzie jakiś gracz pobił rekord speedrun w G T A cztery. Link w opisie. Ten artykuł ukazuje wyjątkową determinację i zdolności streamera o pseudonimie Draw. To, że udało mu się ukończyć w trybie One Hit K O, gdzie każde obrażenie prowadziło do końca gry, jest naprawdę imponujące. Czytając to jednak naszła mnie pewna refleksja. Co speedrun ma do prawdziwego grania? No co ja się pytam? Nie zrozumcie mnie źle, szanuję sam fakt tego, że komuś się chciało męczyć w ten sposób i rozumiem też, że niektórych po prostu kręcą takie wyzwania. Sama ilość godzin w to włożona skłania do oddania, oddania szacunku. Jednak do pewnej ciężkiej choroby. To jest G T A cztery. To jest ta ostoja marki, gdzie fabuła jest praktycznie najlepsza. Klimat wręcz wycieka, jest nie do przebicia. Jako graczowi, któremu zależy wyłącznie na fabule w grach i wszelkie aktualne trendy multiplayer omijam szerokim łukiem, nie rozumiem, jak można spłycić tak cudowne doświadczenie z tą grą. Po prostu moim zdaniem pasja powinna być też ukierunkowana w prawidłową stronę. Za dzieciaka uwielbiałem grać, wychowywałem się na C R P G-ach i takiej dość niszowej karciance Astral Tournament, czy tam Tournament od, od Apus Software. Nie wyobrażam sobie teraz zrobić speedrun na przykład z Neverwinter Nights, bo po prostu fabuła tam jest na tyle przyjemna. No mówiąc krótko, nie zaszmaciłbym tego. Nie chciałbym zepsuć swojej ulubionej gierki. Ostatni taki argument, taka wspominka. Ludzie, nie brak wam wyzwań w codzienności. Przymuszacie się w przyspieszaniu pikseli. A gdyby tyle samo trudu przyłożyć do biznesu, edukacji czy czymś po prostu realnym, chyba bardziej by było się to opłacało, prawda? <clears throat> Dla mnie gra ma być przede wszystkim przyjemna, a przeskakiwanie tekstur, wykorzystywanie luk czy glitchy ogromnie wybija z jakiejkolwiek immersji. Podsumowując, speedrunowanie gier to unikalna forma zabawy, sportu i sztuki, powiedzmy, która wymaga ogromnych umiejętności, wiedzy, poświęcenia. To prawda. To dążenie do mistrzostwa w przechodzeniu gier w jak najkrótszym czasie wywołuje wiele emocji i inspiruje graczy na calutkim świecie. Mimo że ta forma zabawy ma swoje wyzwania i trudności, stanowi fascynującą część kultury gier wideo. Eee, przynosi nowe spojrzenie na stare tytuły, stare, znane i lubiane, właśnie tak jak niby G T A cztery. I tworzy społeczność pasjonatów gotowych podjąć wyzwanie wyścigu z czasem. Jednak biorąc pod uwagę to wszystko, co właśnie powiedziałem, nie podpisuję się pod tą częścią społeczności growej. Niestety bardzo mi przykro. To tyle ode mnie, link zostawiam w opisie. Ciekaw jestem, czy jestem odosobniony w takiej opinii, czy może czymś mnie zaskoczycie.